Sponsorem programu jest organizator akcji Czas na wzrok. Zachowaj ostrość widzenia po czterdziestce.
W dzisiejszym Cudzie Zdrowia zerkniemy na profilaktykę naszych oczu, spojrzymy w nie zdrowo i fachowo, wzrok skierujemy na akcję Czas na wzrok, zobaczymy, czy szkła progresywne są efektywne. Uważnie patrząc, zobaczymy, że październik to miesiąc przyjazny naszym oczom. Bezpłatne badania ostrości wzroku w ramach akcji Czas na wzrok spoglądają zachęcająco na osoby po czterdziestym roku życia. To ogólnopolska kampania edukacyjna, której celem jest komfort widzenia pacjentów z województwa śląskiego. To też okazja, by prezbiopii, która zamazuje świat bliski naszym oczom, zrobić szachmat soczewkami progresywnymi.
Akcja Czas na wzrok, Zachowaj wzrok po czterdziestce, ma bardzo duży sens, dlatego że zachęca ona ludzi do pójścia do specjalisty, do sprawdzenia, czy wszystko z ich oczami jest w porządku. Po czterdziestym roku życia bardzo często pojawia się najczęstszy typ zaburzeń widzenia, tak zwana prezbiopia, czyli inaczej starczowzroczność, która polega po prostu na tym, że brakuje nam mocy w naszym układzie optycznym do patrzenia do bliży. Jest to wada, która na szczęście jest bardzo łatwa do korekcji, ponieważ wystarczy tę brakującą moc dodać na przykład w postaci okularów i czytanie znowu jest możliwe i nie sprawia żadnych trudności.
To nie jest patologia, to jest normalna y, funkcja organizmu. Nasze oczy się po prostu zużywają, no i należy sobie pomóc dobrymi soczewkami. I tylko tyle.
Jednym z rozwiązań, y, które zapobiegają temu problemowi, są właśnie szkła progresywne, a są to szkła, które są obecnie najlepszą techniczną modyfikacją okularów dwuogniskowych. Dlatego są dobre, że pozwalają nam dobrze widzieć na daleko, jednocześnie dobrze widzieć do bliży, ale nie wyłączają tak zwanych stref pośrednich, które również w życiu codziennym są bardzo często używane.
Te y, okulary spełniają wszystkie potrzeby człowieka aktywnego, który musi jednocześnie prowadzić samochód, a jednocześnie prowadząc samochód zerknąć na coś, czy na mapę, czy na y, nawigację. To te okulary zapewniają w stu procentach.
W każdym wieku trzeba pamiętać o tym, żeby sprawdzić swój wzrok, poświęcić piętnaście minut, przyjść do optyka i zbadać się.
Oczy trochę strajkują.
Oj tak. Ale z wiekiem wszystko się zużywa, oczka też.
Stanu konta dobrze nie widać, es em esu kto napisał nie widać.
No, emeryci tam nie mają specjalnie na co spoglądać, ale lepiej, lepszy wzrok by się przydał. Namawiano mnie na te progresywne okulary i chyba sobie też dam zrobić, bo mam problem zdejmować, zakładać okulary na, do czytania inne, a ja jeżdżę też samochodem, więc te progresywne chyba dam się namówić.
A co już Pani wie o szkłach progresywnych?
Że po prostu nie trzeba ich wymieniać do czytania i do patrzenia do dali. A to jest dla mnie największy kłopot, bo w sklepie trzeba mieć okulary do bliskiego czytania, a na ulicy trzeba mieć do dalekiego patrzenia, więc i to jest kłopot. Jedne zdjąć, drugie zakładać i tak dalej. To jest kłopotliwe.
Proszę powiedzieć, jak tutaj Pani czyta. Nie bardzo, tak?
Nie bardzo, nie bardzo.
Czy Pani oczy są tak super, jak były trzydzieści lat temu?
Absolutnie nie, już są gorsze, już źle się widzi. I źle się czyta, i źle się patrzy. Bez okularów to nie poczytam wcale.
Nawet tych najserdeczniejszych słów Pani nie przeczyta?
Jak są duże, to tak.
A słyszała Pani o szkłach progresywnych?
No właśnie niedawno w telewizji słyszałam właśnie o tych okularach i zainteresowały mnie one, że mogę czytać i patrzeć, nie zmieniając ich.
Jak jest teraz?
Zielone.
Akcja Czas na wzrok dotarła do świadomości ludzi. Okazuje się, że większość pacjentów bada się po raz pierwszy. Najczęściej przychodzą kobiety i choć akcja skierowana jest do osób po czterdziestym roku życia, najczęściej przychodzą osoby po pięćdziesiątce. Przeczytamy tekst.
O, N, H, R. Tak? To jest na którym czytamy? C. Dalej D, K, S, N, V, Z, S. O, tego nie widzę. O, tak?
Tak.
K, N. siedem, pięć, dwa, tu jest dwa, pięć, siedem na dole.
Czy tutaj wszystkie linie są e, idealnie czarne?
Tak, wszystkie są po trzy. Idealnie czarne. Czas na wzrok, drodzy Państwo. Po czterdziestce należy spotkać się u optyka i pomóc sobie. Ja nie zrobiłem tego po czterdziestce, zrobiłem to po pięćdziesiątce, ale na szczęście w miarę szybko i rzeczywiście e, wiem o tym, że trudno byłoby mi teraz bez okularów e, nauczyć się tekstu, nauczyć się roli.
Dlaczego właśnie Wy robicie taką akcję?
No jeżeli nie my, to kto? Jesteśmy producentem soczewek okularowych, a więc dostarczamy rozwiązania dla osób słabowidzących. I to my wiemy, jak wiele osób jest w Polsce, które nie mają świadomości tego, czym jest prezbiopia i nie wiedzą o soczewkach progresywnych. Chcieliśmy, żeby ludzie dowiedzieli się o tym, że istnieje taki problem jak prezbiopia, ale także zależy nam bardzo na tym, żeby badali swój wzrok. Soczewki progresywne są zdecydowanie bardzo wygodne i bardzo efektywne. Dzisiejsze rozwiązania są bardzo już zaawansowane.
Czasami wręcz przystosowane do konkretnego użytkownika, do jego sposobu życia, do jego wyborów, chociażby związanych z oprawami okularowymi. Także jest to soczewka typowo indywidualna już.
Wcześniej musiałem nosić dwie pary okularów, a teraz mam jedne okulary, które sobie zakładam rano i przez cały dzień chodzę, jeżdżąc samochodem czy na motocyklu, wszystko dokładnie widzę. <laughs> No a wcześniej no to tych okularów nawet miałem trzy pary.
W kwestii soczewek to nie jest jeszcze ostatnie jakby rozwiązanie. Ten proces rozwoju cały czas następuje.
Tak można wagę zobaczyć, nie? Bo ona nie waży nic ta
I ona w ogóle nic nie waży.
I co jakiś czas będziemy proponować nowe, lepsze rozwiązania.
W wielu salonach optycznych jeszcze do dwudziestego października można zbadać kondycję naszych oczu. Jeśli mamy czterdzieści plus, a nasz wzrok ma kilka minusów. Na przykład wtedy, gdy trudno nam odczytać es em es a i choć pisał go ktoś bliski, coraz dalej odsuwamy telefon od oczu. Gdy wciąga nas książka, ale bolą ręce z nią wyciągnięte. Popatrzmy praktycznie. Akcja edukacyjna Czas na wzrok jest bezpłatna i dla wielu może oznaczać koniec kłopotliwych skutków prezbiopii. A w okularach progresywnych to już w ogóle prezbiopii nie widzimy. Widząc wszystko inne wyraźnie i to z każdej odległości. Lidia Tarczyńska, do zdrowego zobaczenia.
Sponsorem programu jest organizator akcji Czas na wzrok. Zachowaj ostrość widzenia po czterdziestce.